Dzisiaj sprawdzimy mobilnego R T X cztery tysiące pięćdziesiąt i co więcej, oczywiście porównamy go do jego poprzednika, czyli R T X trzy tysiące pięćdziesiąt. I gdy testowałem poprzednie karty, to po tym układzie nie spodziewałem się wiele i myślałem, że to będzie istna rzeź. Ale wiecie co? Ten układ okazał się całkiem niezły i prawdę mówiąc sporo lepszy niż początkowo przypuszczałem. Oglądajcie dalej, a wytłumaczę Wam dlaczego. Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO. Na kanale Morele T V sprawdzałem już szereg mobilnych R T X-ów i powiem Wam, gdy przetestowałem cztery tysiące siedemdziesiąt i sześćdziesiąt, które okazały się takie mech, no to naprawdę miałem bardzo niskie oczekiwania, jeżeli chodziło o cztery tysiące pięćdziesiąt i z tego, co czytałem w komentarzach, to Wy również myśleliście, że to będzie istna masakra. Ale szczerze mówiąc, to ten układ wypada dużo lepiej, co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. Wiadomo, to nadal jest wejściowy układ graficzny do stosunkowo tych no, najtańszych laptopów do gier, jakie pojawiają się na rynku, więc oczywiście nie nastawiamy się na to, że będziemy tutaj odpalać wszystkie gry w cztery K na ultra detalach. Ale prawdę mówiąc, jeżeli chodzi o granie w Full H D i będziemy trzymali się ustawień wysokich, to ten układ naprawdę dostarcza całkiem akceptowalne wyniki i powiedziałbym, że da się na nim komfortowo pograć. Ale przejdźmy najpierw do specyfikacji. cztery tysiące pięćdziesiąt bazuje na architekturze Ada Lovelace i patrząc po specyfikacji okazuje się, że mamy tyle samo rdzeni CUDA co w trzydzieści pięćdziesiąt T I albo niektórych wersjach trzy tysiące pięćdziesiąt. Jest to o tyle ciekawe, że nie dostaliśmy tutaj redukcji w rdzeniach CUDA, tak jak miało to miejsce w przypadku cztery tysiące siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt. Do tego mamy sześć gigabajtów V RAM-u, o dwa gigabajty więcej niż w poprzednikach. Niestety na węższej szynie, bo dziewięćdziesięciosześciobitowej, co trochę boli. Ale dostajemy także D L S S trzy i lepsze encodery wideo. I patrzcie Państwo, okazuje się, że można wypuścić nowy mobilny układ G P U, nie redukując rdzeni CUDA, ba, nawet można dołożyć więcej V RAM-u. I to głównie właśnie za sprawą tego, że ta specyfikacja nie jest pocięta, to cztery tysiące pięćdziesiąt na tle swoich poprzedników wypada naprawdę bardzo fajnie. Ja dzisiaj do testów wziąłem dwa lapki od Gigabyte'a i chyba mamy najlepszy możliwy scenariusz do porównania, jaki się da. Laptopy wyglądają niemal identycznie, mają takie same procesory, tyle samo RAMu i takie samo T G P. Scenariusz dla testera bajka. No i w sumie dla Was też jest to fajny scenariusz, bo bardzo prosto można wyciągnąć wnioski, gdy w laptopie zmienił się tylko i wyłącznie układ graficzny. Pełna specyfikacja wyświetla Wam się teraz na ekranie, więc możecie się z nią zapoznać. A, i jeszcze jedna taka rzecz gwoli ścisłości. Ten wariant z trzy tysiące pięćdziesiątką, który ja testowałem, jak widzieliście tam wcześniej na specce, to były dwa warianty. Ten, który ja mam, to jest ten środkowy, to znaczy on ma dwa tysiące czterdzieści osiem rdzeni C U D A, ale pamięć ma na stu dwudziestu ośmiu bitach, więc to jest ten taki typowy wariant, który zwykle w laptopach się pojawiał. Zanim przejdziemy do dalszych testów, jeszcze dwa słowa na temat parametru T G P. To jest parametr, który określa, ile mocy może być dostarczone do karty graficznej. W teorii im ten parametr jest wyższy, tym większą, lepszą, wyższą wydajność możemy uzyskać w naszym laptopie. Natomiast w przypadku cztery tysiące pięćdziesiąt należy pamiętać o tym, że o ile w sklepach znajdziecie nawet warianty, które mają sto czterdzieści watów T G P, to to się niespecjalnie opłaca, ponieważ te karty są mocno limitowane napięciem i w grach nie zobaczycie więcej niż sto pięć watów. Więc moja rekomendacja jest taka, jeżeli byście celowali w takie laptopy, trzymajcie się T G P, które nie przekracza stu dziesięciu watów, bo potem to się po prostu nie przekłada na wydajność. No to dobrze, przejdźmy do trzy D Marka i zobaczmy, jak jest. I gdy popatrzymy sobie na wydajność, to wygląda to bardzo dobrze. Hej, mamy wzrost wydajności o aż pięćdziesiąt procent względem trzy tysiące pięćdziesiątki. Wow! A nawet mamy ciut lepszy wynik niż trzy tysiące sześćdziesiąt z takim samym T G P. No, powiem Wam, niespodzianka, ale miła. No dobra, benchmark benchmarkiem, a jak to wypada w grach? No, powiem Wam, też skaluje się to całkiem, całkiem. Pod warunkiem, że oczywiście, jak mówiłem na początku, będziemy trzymali się mniej więcej wysokich ustawień w grach. Testowane gry przebijają sześćdziesiąt klatek na sekundę, z wyjątkiem Wiedźmina i Cyberpunka, gdzie, jak widzieliście, testowałem na ustawieniach Ultra i Uber i to jest już troszeczkę za dużo dla takiego sprzętu. A, i także nie chciał mi się odpalić z jakiegoś powodu Red Dead Redemption dwa, próbowałem kilka razy różnych sposobów, ale nie udało mi się go zmusić do działania. No a jak to wypada w zestawieniu z trzydzieści pięćdziesiąt? No, też bardzo dobrze. Najmniejszy wzrost, jaki zaobserwowałem, był w God of Warze na poziomie dwudziestu trzech procent, ale wiele gier osiąga bez problemu trzydzieści czy nawet pięćdziesiąt procent większą wydajność. Rodzynkiem jest tutaj Forza Horizon pięć, która absolutnie wystrzeliła, natomiast to jest spowodowane akurat zużyciem V RAM-u, gdzie na czterogigabajtowej trzy tysiące pięćdziesiątce no ta gra na tych ustawieniach po prostu trochę się dusiła. I ja wiem, że procenty są dla niektórych mylące i mogą czasami wprowadzać w błąd, dlatego chciałem Wam też pokazać, jak to wygląda na konkretnych wartościach. No ale widzimy tutaj, że na trzy tysiące pięćdziesiątce w wielu grach nie przebijaliśmy sześćdziesięciu klatek, a jest to do zrobienia na cztery tysiące pięćdziesiątce. No i prezentuje się to całkiem zacnie. I jasne, jeżeli ktoś z Was tu i teraz ma laptopa z trzy tysiące pięćdziesiątką, no to raczej nie rzuci wszystkiego i raczej nie będzie chciał zrobić upgrade'u na cztery tysiące pięćdziesiątkę.
Natomiast jeżeli ktoś z Was ma starszego laptopa, który ma pięć sześć lat i szukacie czegoś nowego i zastanawiacie się, czy wybrać między trzy tysiące pięćdziesiątką a cztery tysiące pięćdziesiątką, no to cztery tysiące pięćdziesiąt faktycznie dowozi zauważalnie wyższą wydajność. No a F P S-y możemy nawet jeszcze bardziej podciągnąć za pomocą D L S S i D L S S trzy z generatorem klatek. No i kurczę, mówcie co chcecie, ale prawie sto klatek w Cyberpunku i grubo ponad setka w Hogwarcie, Wiedźminie i Spider-Manie na laptopie za cztery tysiące złotych z najsłabszym R T X-em cztery tysiące pięćdziesiąt. No nie wiem jak wy, ale ja naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. I tak wygląda to procentowe zestawienie akurat z D L S S dwa, żebyśmy mieli fair porównanie z trzydzieści pięćdziesiąt. No pamiętajcie jednak, że w zanadrzu mamy ten generator klatek, który faktycznie jest już obecny w kilkudziesięciu grach, no i wtedy możemy uzyskać jeszcze większą płynność. trzy tysiące pięćdziesiąt i cztery tysiące pięćdziesiąt obsługują też ray tracing, czyli śledzenie promieni, ale jak miałbym być z wami szczery, to raczej traktowałbym to jako ciekawostkę niż jako feature, z którego faktycznie byście chcieli skorzystać. Jasne, da się śledzenie promieni odpalić na tych laptopach i jako tako to działa, natomiast no działa to tak sobie i D L S S jest praktycznie obowiązkowy, więc tak da się odpalić gry z R T na cztery tysiące pięćdziesiąt. Ja osobiście traktowałbym to w ramach ciekawostki i raczej grałbym z wyłączonym ray tracingiem, a przykładowo włączonym D L S S-em i generatorem klatek, żeby mieć lepszą płynność. I czy to się kalkuluje? W momencie, gdy ja zamawiałem sobie ten sprzęt, ten był wyceniony na cztery tysiące sto, a wersja z trzy tysiące pięćdziesiąt kosztowała mniej więcej trzy tysiące czterysta złotych, więc było tam siedemset złotych różnicy między tymi laptopami, czyli dwadzieścia procent wyższa cena za wydajność, która często no, była w okolicach tych trzydziestu pięciu procent wyższa, tak? Mamy też o dwa gigabajty więcej V RAM-u, no i mamy też D L S S trzy, który może nam naprawdę nieźle wyciągnąć niektóre gry, w tych, w których oczywiście ta technologia jest zaimplementowana. Jeżeli sobie tak kalkulujemy te wzrosty generacyjne i stosunek ceny do wydajności, to paradoksalnie cztery tysiące pięćdziesiąt jakby na tym polu wychodzi moim zdaniem sporo lepiej niż cztery tysiące sześćdziesiąt i cztery tysiące siedemdziesiąt, gdzie tam też była podwyżka ceny, ale te wzrosty międzygeneracyjne wcale nie były aż tak duże. Niestety jednak mimo wszystko cena jest wyższa tych laptopów, co mnie osobiście smuci, bo no nie czarujmy się, nie każdy ma komfort, żeby wydać te siedemset złotych więcej na nowszą, mocniejszą wersję laptopa, tak? I gdy mówimy o tych całkiem budżetowych konstrukcjach, a cztery tysiące pięćdziesiąt taką jest, no to ja raczej wolałbym, żeby ta cena była utrzymana na tym poprzednim poziomie, skoro to są w końcu te wejściowe laptopy do gier, co nie? Wrzucam Wam tutaj jeszcze porównanie z kilku gier do R T X cztery tysiące sześćdziesiąt. Nie ma tutaj wszystkich gier, ponieważ no, na tym laptopie z cztery tysiące pięćdziesiąt korzystałem z niższych ustawień graficznych, ale dla tych kilku gier, które miały takie same ustawienia, no widzicie, jak to wypada. cztery tysiące sześćdziesiąt oczywiście jest mocniejsza i wypada zauważalnie lepiej od cztery tysiące pięćdziesiąt, ale pamiętajcie też, że cztery tysiące sześćdziesiąt, którą ja testowałem, wciągała więcej mocy, więc to nie jest takie całkiem uczciwe porównanie jeden do jednego. Jeżeli chodzi o te dwa laptopy, no to one na baterii mniej więcej trzymają cztery godziny podczas takiego codziennego użytkowania. No granie na baterii to jest maks godzina, raczej typowe wyniki dla laptopów do gier. Z minusów to omawiane laptopy miały dość wysokie temperatury, zwłaszcza na procesorze, gdzie tam średnie wartości utrzymywały się na poziomie dziewięćdziesięciu stopni. Ja cieszyłbym się, gdyby te temperatury były niższe, natomiast no musimy też mierzyć siły na zamiary, tak? To są jedne z najtańszych laptopów do gier, no i na pewno producenci muszą tutaj iść na pewne kompromisy. Więc tak sumarycznie, czy cztery tysiące pięćdziesiąt to dobra karta? Ku mojemu zaskoczeniu tak. I kompletnie się tego nie spodziewałem, bo osobiście myślałem, że będzie po prostu sieczka jak w przypadku cztery tysiące sześćdziesiąt i siedemdziesiąt. Okazało się, że przez to, że Nvidia no, nie poskąpiła i nie pocięła tak bardzo tego całkiem wejściowego układu graficznego, no to w porównaniu do trzy tysiące pięćdziesiąt wypada on całkiem znośnie. I no, można cieszyć się wieloma grami w Full H D na ustawieniach powiedzmy wysokich. Jasne, ilość V RAM-u nie rozpieszcza, sześć giga to nie jest specjalnie dużo, ale każdy się zgodzi, że sześć giga to dużo lepsza <laughs> wartość niż cztery giga, prawda? Do tego dostajemy jeszcze generator klatek, który faktycznie w tych wybranych nowszych tytułach może zrobić robotę. Tak naprawdę jedyne, co mnie martwi w przypadku tego R T X cztery tysiące pięćdziesiąt, to cena. No bo jak mówiłem, nie każdy ma taki komfort, żeby dołożyć aż siedemset złotych do nowszego laptopa. A jeżeli faktycznie te laptopy staną się kiedyś tymi podstawowymi, no to cena wejściowa na poziomie czterech tysięcy, no boli. Ale hej, jeżeli nie potrzebujecie takiej super, hiper wydajności, szukacie czegoś po prostu do pogrania w gry pokroju League of Legends, Fortnite, Valorant czy Apex, to laptopy z trzy tysiące pięćdziesiątką to nadal bardzo spoko opcja. Jasne, nie mamy tam takich fajnych wodotrysków i mamy mniej pamięci, ale jeżeli gracie sporadycznie albo gracie głównie we sportówki, to spokojnie można też sięgnąć po te tańsze laptopy, bo tam takie podstawowe gry działają też całkiem w porządku. Dajcie znać, co wy myślicie o cztery tysiące pięćdziesiątce, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.